W moich rękach stare zdjęcia nabierają życia. Czarno-białe rodzą się zaklęcia i wychodzą z ukrycia.
Poeta ze mnie nie jest taki, jak się mówi, ja raczej uważam się za wierszokleta niż za poetę, ale trochę wierszy napisałem o tym mieście, o Kędzierzynie, a głównie o Pogorzelcu. To jest miasto, dzielnica zakazana kiedyś, taka najgorsza, ale myśmy tam wyrośli i coś tam z nas się zrobiło takiego, że po opuszczeniu tej dzielnicy tęsknimy, do tego wracamy tutaj i wracamy czy z Bremen, czy jak ja z Polskiej Cerekwi, czy z innych miejscowości ze wschodu, z zachodu, z całej Polski przyjeżdżamy tutaj właśnie na Pogorzelec, żeby nabrać nowych sił. Kiedyś tam, gdzie dzisiaj mamy te wszystkie sklepy, była łąka Miklisa, były ogródki działkowe, myśmy tam w piłkę grali i nikt nie myślał, że tam nad Kłodnicą będzie takie coś, co jest dzisiaj, takie potężne zgrupowanie wszystkich sieci handlowych i całe centrum właściwie handlowe i pomału kulturalne robi się na Pogorzelcu. Jest trochę wierszy, z których patrzę z perspektywy czasu właśnie na tą naszą łąkę, na tego Miklisa i na tą Kozielską, ale głównie dotyczy to okresu sprzed 50-60 lat, czyli naszej młodości. Myśmy dorastali tutaj właśnie na Pogorzelcu, wszystkie nasze najważniejsze przygody, co zostało, to jest właśnie Pogorzelec i z tą dzielnicą są związane nasze wszystkie przeżycia, uczucia, stąd te wiersze, pierwsze piosenki, wszystko tam się tworzyło. Pogorzelec, tak, to jest taka nasza, to jest stolica nasza stolica naszych uczuć, naszych serc i to się przekłada w tych wierszach, w piosenkach. Tutaj trzeba wspomnieć o Krzysiu Rakowskim, który mając lat 18 musiał uciekać przed stanem wojennym, bo nie mógł nawet na pogrzeb ojca przyjechać, bo to jego SB ścigało. I on z Bremen zaczął pisać takie teksty, że to właściwie nas wszystkich też ruszyło i myśmy się niejako dołączyli w jakiejś jak gdyby rozmowie. My tutaj mieszkający na miejscu, ci, którzy są tam w Niemczech, bo musieli uciec, bo nie było i teraz chcą wracać i stąd to dzisiejsze spotkanie. Część utworu jest napisana do moich słów, ale część Krzysiek pisał sam, dużo pisał i wydał parę płyt. I można będzie dzisiaj tego wszystkiego posłuchać, zobaczyć tutaj na miejscu. Do wiersza będzie czytała osoba ze znanym głosem, Który robi różne podkłady, pan Jarosław Boberek, znany nam jako policjant z rodziny zastępczej, czy barman z ojca Mateusza, ponieważ jest związany z Kędzierzynem, więc zechciał przeczytać te wiersze, bo my, powiem szczerze, ja jak czytam, to się rozpłaczę, albo co, głos będzie mi drżał, a on to zrobi profesjonalnie i będzie fajnie. No tutaj też to jest dzięki jakimś tam znajomościom państwa Telegów, Turczyniewiczów i retro muzyki tutaj, także tutaj to taki krąg przyjaciół, tak, spowodował, że pan Jarosław będzie zechciał tutaj przyjechać i będzie czytał. Nie robiliśmy reklamy specjalnie przed, bo bałem się, że może przyjść pół Moniuszki, czy tam jeszcze Sobieskiego i tak dalej, to byśmy tego nie zmieścili i to by nam to się tutaj nie udało wtedy zrobić. Dlatego jest to tak w tej formie. Może kiedyś zrobimy coś innego, jeśli to się spodoba, to gdzieś tam siądziemy na Pogorzelcu, gdzieś na Starym Lodowisku i będziemy czytać te wiersze.
Kto się nie kąpał w Kłodnicy? Pierwszy raz koło mostu kolejowego. Ile to lat wtedy mogłem liczyć? 3, 4? Jakoś tak koło tego. Potem na Zakolu dalej, gdzie jest obwodnica teraz. Blisko tam miała kolej, boisko tam miała kolej, w nogę tam grałem nieraz. Będąc ministrantem, czasami myśmy tam grywali. Pamiętam czas ten, non-stop mnie na bramce stawiali. Tam też się pochody kończyły, te pierwszomajowe. Takie to czasy były. Miłych wspomnień pełną mam głowę. Potem były kąpiele przy wodospadzie, gdzie na młyn się rzeka rozdziela. Wtedy dekatyzowane ciuchy były w modzie. Każdy kasę na nie zbierał. Nad Kłodnickim kanałem, którego resztki zostały, żaby i kijanki łapałem. Poznawałem świat płazów wspaniały. Dziś tam pędzi obwodnica. Odrzańskie ogrody zastąpiły ogródki, ale Pogorzelec dalej mnie zachwyca. Teraz, gdy jestem stary i wtedy, gdy byłem malutki.